Cześć wszystkim, jestem Disowskyy. Ostatnio prosiliście o jakiś horror, więc oto przed wami Fabricant. Jesteście ciekawi, o czym jest ta gra? Ja również, zaraz się o tym dowiemy, gdyż zaraz będzie małe intro, które nam pokaże, o co tutaj głównie chodzi. Akcja gry toczy się w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. To tylko dowód na to, że kilka godzin życia człowieka może zmienić wszystko. Popełniłem wielki błąd. Przyjaciel zaoferował mi siedemset dolców za wycieczkę w bardzo przyjemne miejsce, którą jest, którym jest opuszczona fabryka. Oczywiście moja głupota się na to zgodziła. Next! Next! Nie da się tego ominąć. <laughs> Okej. Mój przyjaciel mówił mi, że najlepszym wejściem do fabryki jest to przez, prowadzące przez tunele, które są pod budynkiem. Zawsze przerażały mnie tunele i ścieki, ale nie miałem żadnego wyboru. Już słyszymy, jak tutaj człapie po tych ściekach. Zaraz pewnie ujrzymy, ujrzymy grę. Jak sami wiecie, ja sam nie lubię ścieków w grze. O, proszę bardzo, jeszcze ładny napis na sam początek i zaczynamy grę. Gra może wam się znowu przypominać do złudzenia amnezję.
Breaking news.
O!
The young man, Steve Connolly, is missing.
Młody człowiek.
The investigation has been taken in this case.
Nie zrozumiałem zbytnio, dlatego że słaba jakość audio tam była, ale tam coś było mówione o młodym człowieku, jakimś dochodzeniu w jakiejś sprawie, no ale może więcej się roz... wyjaśni nam zaraz. O kurde, jaka nowość, myszką się rozglądamy. E, to jest jedna z tych gier, która będę, będzie chyba podobna do Amnezji, ale... O, jest, jest, bo mamy latarnię, a wiecie, wszystko co ma latarnię to Amnezja od razu. Tu się nie da wejść. Aha, dopiero teraz się dowiedziałem, że na F możemy takie... What the fuck? Na początek się przestraszyłem. Tak standardowo. Nie wiem, rozumiem, że mam teraz wrócić do tych drzwi. Okej. Może mam podnieść to? <gasps> Wszedłem w interakcję z wkrętakiem. A teraz w czym? O, jest kurek. Kurek, standardowo kurek. Oczywiście wiadomo, do czego służy kurek, do zakręcenia wody w tamtym miejscu. E, ktoś nas, widzę, podgląda. Tam było napisane coś w stylu: patrzę na każdy twój, twój krok, a patrzę, teraz tutaj lecą gwiazdki z rury zamiast wody. Rozumiem, że tutaj muszę się skrouchować na C. Nie jest to jakaś nowość. Ale spójrzmy, co jest dalej. O, mam nawet paliwo do latarni, więc nie wiem, czy jest sens, żebym zużywał je cały czas. Mm. O! To jest jakiś guzik, który można dalej przejść. Ale zobaczmy, co jest jeszcze dalej. Może da się jakoś napełnić tą latarnię.
Na przykład tu. Ej, a, zepsute tekstury. Mrrr. To jest w ogóle wersja beta gry. O! Myślę, że to jest wywar, a to po prostu olejem napełnia naszą rynnę. Tutaj coś jest? No, dodatkowego nie, chyba raczej nic tutaj nie ma. Zobaczymy, co jest na końcu tego korytarza. Może zobaczymy coś ciekawego i nie, powiedzcie mi, że tam nie leży miś na ziemi. Tak, to leży miś. Dostałem achievementa, cute teddy. No, hmm. Ech, wiecie, jak ja lubię misie w grach. Szczególnie kiedy w tych grach są małe dzieci i te małe dzieci krzyczą na mnie i mnie biją. Idźmy dalej. Tu chyba były kiedyś pochodnie, ale ktoś sobie pomyślał, że walić te pochodnie. Godziny mijały, a ja wciąż chodziłem. Zastanawiałem się, czy kiedykolwiek wyjdę z tych tuneli. Naprawdę już odpadałem. Kiedy chodziłem dookoła w tych tunelach, słyszałem głosy oraz dziwne dźwięki. Coś było nie tak z tym miejscem, ale ja się jeszcze nie poddałem, ponieważ podróż dopiero się zaczęła. Jak to pięknie ujął, podróż dopiero się zaczęła. Nasza podróż się dopiero zaczęła, nie wiem w ogóle ile ta, ta gra będzie trwała. Dlatego jeżeli jest długa, to nagram... Ej! <gasps> Beczułkę mogę trzymać, ale coś się stało i... Dupa, dupa, dupą, dupą, nie w tą stronę. Idziemy z beczką, walić beczkę, walić beczkę, powiedziałem. Beczko, zostaw mnie. Spadaj, beczko. Mam tylko czterdzieści cztery sekundy, żeby uciec. Teraz musimy iść. Widzę, że naprawdę tutaj się trochę podnosi poziom wody. <gasps> Nie, no jasne. Spadła beczko. Spadła beczko. Ej, ja mogę rzucać beczką? Pał? Okej, nieistotne. Idziemy tutaj w lewo. Nie wiem, czy idziemy w lewo. Co to jest? Mogę wziąć obiekty i nimi rzucać? Na przykład tym tutaj? <gasps> Rozumiem. Jest! Udało się. Wyszliśmy. Drabina, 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 drabina. O, myślałem, że już nie umarłem. Nareszcie znalazłem wyjście z tuneli. Teraz jestem na podwórku fabryki, ale nie widzę, co dalej pisze, gdyż, gdyż mam czarny ekran przed sobą. Słyszę, jak ktoś wchodzi po drabinie, otwiera może zapadnie i lądujemy w kolejnej części gry. Dziwne jest to, że... Ej, właśnie, tam były dwa wejścia, tam były w lewo i w prawo, może to ma jakieś znaczenie. Nie wiem, zobaczymy. Mam młotek, tym razem młotek jest nasz. Na dół już raczej nie wrócimy. Mm. Jesteśmy w bardzo nieprzyjemnym miejscu. Znaczy, może coś tutaj znajdziemy. Nie wiem, czy w ogóle takich rzeczy z miejscach szukam, ale czasami twórcy gry, ci gier, ci amatorscy mają to do siebie, że lubią właśnie... Lubią właśnie ustawiać takie rzeczy ważne w nie, miejscach, w których nigdy byśmy ich nie znaleźli. Spójrzcie, musieliśmy iść kanałami, może mogliśmy przejść przez zwyczajne wejście, które nie jest w żaden sposób chronione. Rękawiczki, dresy i możemy przechodzić. Teraz sobie pewnie wszyscy pomyślą, Disu złodziej ma doświadczenie, nie? Cóż za dramatyczna fontanna.
Z której wyjść nie mogę. <laughs> Zanim tam dojdziemy, zobaczymy, co jest w tym domku. Może to się da wejść? O! Nie da się? Co to za dziwny dźwięk stamtąd dochodzi? Nie wiem, czy chcę się o tym dowiedzieć, ale to są jakieś drzwiczki, może z nich skorzystamy. Ech, musimy znaleźć może jakiś klucz w tamtym budynku. Ale może tutaj da się jakoś inaczej wejść? Cokolwiek? Ej, tam da się coś zobaczyć stąd? Może jednak... L- lepiej tam nie wchodzić? Ej, rozwaliłem to! Jeszcze to by się przydało rozwalić, ale widzę, że się nie da. Okej, wszedłem do środka. Widzę kolejne napisy rosyjskie przy ogniu. To oznacza tylko jedno, że to są materiały wybuchowe. E, myślałem, że to był klucz, ale jednak nie. Mm, Okej, kluczyk mamy tutaj. A co to może... Nie, to nie jest po rosyjsku, to jest po grecku chyba. Nie, po rosyjsku. A! Ja się nie znam. Ale to był chyba Frankenstein. Wziąłem drabinę, nie wiem po co. Mmm. Frankenstein mnie goni. Jestem już coraz popularniejszy i coraz większe gwiazdy odwiedzają mój kanał. Czy sądzicie tak jak ja, że gdzieś tutaj jest miejsce na to, żeby dać tą latarnię? Ja też o tym nie myślałem. Zobaczymy, czy tutaj główne wejście jest otwarte, mimo że wiem, że pewnie jest zamknięte. I czas wejść do środka i się przekonać, że drzwi są zamknięte. Tak, nie jestem tym zaskoczony. Powinien znaleźć inną wejść, inną drogę wyjścia. Ogród wygląda idealnie. Czy brama do ogrodu. Po co nam ogródek w fabryce? Może teraz mogę to zrobić tym, drabiną. Jasne, nie znalazłem żadnego klucza, ale i tak otworzyłem bramę. Okej. Może kluczem był Frankenstein i go zebrałem. Teraz musimy tutaj umieścić drabinę. Umieszczałem drabinę, umieściłem drabinę i teraz jest loading screen. Te kwadraciki, co te kwadraciki, gdzie ja jestem, co to ma być? Jestem w zupełnie innym miejscu niż skończyłem. Jestem durnym złodziejem, który po prostu sobie tutaj znalazł jakieś miejsce, w którym... O, obrazek. Ehm, chyba to widziałem w tym pokoju. Może to jest jakiś świecznik. O, co ty nie powiesz? Nie, co mam robić? Jestem... O! O, o to tu chodzi. <gasps> Kluczyk! Aha, to jest dźwignia, a nie ten. Co ja gadam? Dobrze przynajmniej, że była taka podpowiedź. Powiem wam szczerze, że tak.
Jakby to powiedzieć, gra mi się spodobała. Mam nadzieję, że ta gra wyjdzie w pełnej wersji za niedługo. E, jeżeli wyjdzie, to na pewno dam wam znać i ją nagramy. Chwilowo się z wami żegnam, mam nadzieję, że się ta beta spodobało. Spodobała. Pou! Do zobaczenia w kolejnych horrorach. Grał i waszym przewodnikiem po horrorach był dzisiaj jak zwykle Dis, Disowskyy. Ciao!